Dzień dobry. Dzisiaj przygotujemy mieszaną surówkę z biało-czerwonej kapusty. A dlatego taką, bo w lodówce została mi kawałek czerwonej kapusty. Dokupiłam jeszcze białą i pomyślałam, że zrobię taką mieszaną surówkę. Więc będziemy zaczynać od krojenia kapusty czerwonej. Kroję ją najcieniej, jak tylko potrafię. Dlatego, że kapusta czerwona, ona jest trochę twardsza od białej i ją trochę ciężko zmiękczyć. Oczywiście, jeżeli pokroicie grubiej, to będziemy chrupać. Teraz tą kapustę przerzucę do miski. A miałam tutaj około, bo to była bardzo mała główka kapusty, około 1/4. I tak proporcjonalnie odcięłam białą kapustę. Też tak myślę, że jest takiej średniej główki, 1/4 główki lub trochę mniej. I teraz kroimy białą kapustę też w miarę cienko. Biała kapusta też jest już pokrojona. Przerzucam do czerwonej. I teraz tą kapustę posolę. Ostrożnie z solą, bo nie ma tej kapusty za dużo. I teraz, aby puściła sok, trochę ją pougniatamy. Teraz odkładamy taką kapustę na około pół godziny, a my weźmiemy się do krojenia następnych rzeczy. Jabłka nie wiem, ile dodam, to zobaczymy w trakcie już na końcu. Nie będę obierała, bo przecież jak jemy jabłko ze skórką, to możemy zetrzeć jabłko również do surówki razem ze skórką, a w skórce są przecież wszystkie witaminy. Oczywiście skórkę musicie bardzo, bardzo dobrze wyszorować. I teraz bierzemy się za cebulę. Miałam też taką kawałeczek w lodówce cebuli, więc nie dokrajam więcej, tylko tyle, ile mam, bo na taką ilość to mi ten kawałeczek w zupełności starczy. I kroję w miarę drobną kostkę, jak właściwie Wam się uda. Zamiast czerwonej może być biała. I teraz zetrę jedną marchewkę, obraną marchewkę na grubych oczkach tarki jarzynowej. I teraz przerzucimy marchewkę startą i cebulkę.
Ja tu zetrę jeszcze kawałek jabłka. Myślę, że nie całego, dlatego że na taką ilość surówki całe jabłko byłoby za dużo. Ale zobaczymy w trakcie. Możecie obrać oczywiście, możecie pokroić jabłko w kosteczkę, ale ja na razie starłam, zobaczcie, ile trochę więcej niż pół. Dodam to do surówki i zobaczymy w trakcie, czy będzie potrzebne jeszcze więcej. Ja skropię od razu trochę cytryną. Później doprawimy bardziej. Wymieszamy, a dodam jeszcze trochę pieprzu. Na tym etapie dodam również z 2 łyżki oliwy. Myślę, że to wystarczy. Surówka powinna być słodko-kwaśna. Dla mnie za mocno słodka, bo to na pewno marchew i jabłko dało słodycz. To w zależności jakiego jabłka użyjecie. Dobra. Tylko jeszcze trochę trzeba doprawić i będzie pychota. Cud malina.
Surówka wyszła pychota i taka surówka będzie pasowała jako dodatek do każdego obiadu. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca, a jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Będę wdzięczna za każdą subskrypcję, komentarz i udostępnienie. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam na następny filmik. Pa!